Czegoż to daj, tą drugą tablicę. A, ta... tą... A tablice po jednej chodzą? Tablice nie są zaszczyte, zaszczyte. Tablice nie chodzą, nie trzeba nosić. Niestety nóżek nie mają. <laughs> nie, na razie macie i nie. Nie? A znaczy, możesz dać? O, czekaj. Nam tą obróć. Tak. A w tak. Warszawie to nie są... żyj? Tak. A to, to może jego wewnętrzna? Tam niestety ktoś się... No co banku, Sprawy, Spokojnie. Proszę, jak to mówi, spaliłem się na niego i... Cześć, jak to mój marzenie co? Sobie... No Dzień tak. dobry, jesteśmy z radiosem. Sam... <grym grym> Aaaa, <grym> no... Chyba ktoś też przekręcił później, muszę zobaczyć. Ale, nie, tam... Ale było zobaczyć. Wszystko no, smar... to jest jak... Wszystko ja Nie, nie, to jest sam. Co to tam widzisz? Nie ma tak naprawdę. Tam, że... tam stało.

No, dobrze się przejmował, że ma wysoką podłogę. Ważne, że jedzie. Ada, No. Gdzie No. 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 nie ma. Nie No.

Bo, bo na dół Kurwa, niebany samochód A ten do Wasze kurwa Kurwa, kiedyś I to Uber Nie mówię o tym, tylko po prawej Aha O, no, autka, szybciej, szybciej Kurwa, żwawik samy jebany <laughs> Kurwa, dobre zdjęcie tutaj, spierdolicie Oh, good girl,